Takie coś. Czy warto jest zapłacić troszeczkę więcej za ten sam kilogram srebra? No tu ewidentnie jest inwestycja jak najbliżej ceny spot oczywiście. Taka sztabeczka zabezpieczona przed patyną, chociaż to w tym przypadku nie ma takiego znaczenia. A tutaj ogromniasty kapsel, dosyć limitowana wersja, bo tylko 1000 takich pozycji. Nie wiem, czy tu uda się zrobić zbliżenie. To jest pozycja 928. Czy warto jest przepłacić troszeczkę? No, czy może przepłacić to źle powiedziane. Czy warto jest zapłacić więcej, patrząc, że i w jednym, i w drugim przypadku mamy kilogram srebra? Może będzie łatwiej sprzedać coś takiego. Ja osobiście kupowałem te monety tylko dlatego, że cena była bardzo dobra i była niewiele droższa od takiej. A zdarzały się też sytuacje, że były bardzo, bardzo blisko siebie obie pozycje. Dlatego jak zwykle wyznacznikiem w takim przypadku było ilość srebra w odniesieniu do ceny spot. Także tak to u mnie wygląda. Nie przepłacałbym za wiele, żeby mieć coś takiego, chociaż załóżmy kilka takich sztabek. To naprawdę robi się nudne, nic ciekawego, ciągle to samo, zmienia się może numer. A tutaj jednak było kilka serii. Nie wiem, czy uda się tak pokazać, ale było kilka tych prehistorycznych zwierząt wydanych. Każdego po 1000 sztuk, takich kilogramówek. Można sobie zebrać serię, która będzie no niewątpliwie sporo kosztować jednak. To taka seria. Coś ciekawego, można się pobawić taką kiloweczką, popatrzeć. Także tak to wygląda. A co wy o tym myślicie? To czy typowy spot plus mały procent?